Cześć, dzisiaj mamy wybór talii i pytanie, co się aktualnie, z czym macie do czynienia i co to może oznaczać, z, z kim, z czym, z jaką sytuacją, z jaką osobą i o co chodzi, bo może po prostu jest za dużo zagadek i może na przykład tutaj zobaczymy w kartach odpowiedzi, czyli będzie jedno pytanie, co się dzieje, z czym się mierzycie, a drugie, co można z tym fantem zrobić. Mamy karty tarota, mamy moje karty i jeszcze będę rzucała kością, kością, takimi kościami, kośćmi czy kościami w tematy takie osobiste, które mogą też być związane z sytuacją, osobą. Taką mam listę przygotowaną, każdy numerek odpowiada pewnemu tematowi. Także najpierw tarot. Wy sobie wybieracie talię Golden, Gold Foil, Gold, Gold Foil Tarot, Tarot z obsydianem, to jest Łza Apacza, Universal Fantasy i ametyst, Chevron, i to jest talia prerafaelicka z jaspisem brekcja, czy jaspis różowy, ale brekcja, bo on jest taki mieszany, ściśnięty, <laughs> bardzo go ciśnienie ścisnęło i te jaspisowe elementy są tutaj takie różnorodne, artystyczne bardzo. Chwila, chwila na zastanowienie się. Ja zaczynam, po kolei pojadę, czyli od złotej zaczynam. Z czym albo z kim macie teraz do czynienia i co to może oznaczać? Macie do czynienia z piątka buław, konflikty, konflikt wewnętrzny albo konfliktowa osoba, rywalizacja, kilka osób się o coś bije, każdy chce wygrać, każdy chce pokazać się z najlepszej strony i być lepszym niż przeciwnik. Konflikt wewnętrzny, różne racje, różne jakby konflikt między ego a sercem na przykład, umysłem a sercem, co zrobić. Jakiś, jakaś jest sytuacja taka, że jest trochę ostro. Co możecie, co to może oznaczać, co możecie zrobić w takiej sytuacji?
Dziesiątka pentakli. Tutaj trzeba się zastanowić, co jest dla was dobre, co sprawia, co powoduje w was poczucie, co, co daje wam poczucie bezpieczeństwa, co jest związane z rodziną, jak wy widzicie rodzinę, jak widzicie korporację, jak widzicie dobrobyt własny, jak postrzegacie pewną grupę ludzi, którzy mają współpracować po to, żeby się utrzymać, żeby utrzymać firmę, żeby utrzymać pracowników, żeby utrzymać rodzinę. Pieniądze, kwestie pieniężne, kwestie materialne, kwestie małżeńskie. Czyli ja bym powiedziała, że jeżeli konflikt jest w małżeństwie, to tutaj jakby patrzycie, co możecie zrobić. Popatrzcie na korzyści. Czy wy jesteście w tym małżeństwie dla korzyści? Czy jeśli zostaniecie, to będziecie, będzie wam lepiej, bo będziecie mieli bezpieczeństwo, czy nie? Czy wybieracie przygody i wolność? Także jeżeli chodzi o pracę, w pracy osoby się biją, bo każda chce przekuć jakby swój projekt jako najważniejszy, swoje racje, a chodzi o dobro firmy, żeby ta firma przetrwała, żeby były dla każdego pracownika pieniądze, żeby ta firma mogła prosperować. Także ktoś tu ma ambicje jakieś, albo jest skłócony z innymi pracownikami, ale choć, żebyście popatrzyli na całokształt, bo taki konflikt może powodować takie zawirowania, które niszczą to poczucie bezpieczeństwa albo stabilizację. Także może dotyczyć osób z podznaku lwa, strzelca, barana i koziorożca, pannę, byka. Teraz tak, z mojej weźmiemy sobie z moich kart, czy jest tu jakiś temat, który będzie pasował do sytuacji. Do konfliktu. Oddzielam się od kontroli, obaw, zawiści, zazdrości, przeszłości, negatywnych myśli, paranoi. To jest coś, co trzeba zrobić. Jeśli chodzi o dziesiątkę pentakli, tam rodzinę i pracę i dobrobyt, nie kontroluj plan w trakcie realizacji. Nie wiem, jak należy to rozumieć, bo różne są sytuacje, ale może coś, komuś coś pasuje. I teraz jeszcze rzut kością, trzy rzuty kością. Muszę sobie to jakoś tutaj przyblokować.
siedem, sześć. siedemdziesiąt sześć nam oznacza tutaj według mojej listy wojenny nastrój. <laughs> Dosłownie, żebym, żebym nie, nie wkręcała ściemy. siedemdziesiąt sześć mamy tutaj wojenny nastrój. To jest dokładnie ta piątka buław. Drugi numerek. dziewięćdziesiąt osiem. Baran. Mamy konflikt. I mówiłam, baran, lew, strzelec. Mamy dziewięćdziesiątkę ósemkę, mamy barana tutaj. I trzeci numerek. dwadzieścia dwa. I dwadzieścia dwa oznacza czas działania. Nie kontroluj plan w trakcie realizacji. Czas działania. Czas działania. Może się coś w tle po prostu dzieje, ustawia i wy... Czas działania dopiero przyjdzie. Ok, tak to zostawiam. Napiszcie mi w komentarzach, czy to ma jakiś sens dla Was, czy to się sprawdza. Teraz druga grupa Universal Fantasy. Z czym macie teraz do czynienia? Albo z kim? To jest rycerz Pentakli. I co możecie z tym zrobić? Cierpliwość i umiarkowanie. Bardzo dobrze. Rycerz Pentakli pokazuje nam, że trzeba coś, trzeba na coś poczekać. Trzeba coś zaplanować, zrobić krok po kroku, bo wszystko się dzieje w swoim zaplanowanym wcześniej czasie przez wszechświat, czy coś wymaga po prostu dopracowania, spokoju. Krok po kroczku, oszczędzanie. Nie ma tu żadnych impulsywnych zadań, zachowań. Ktoś tutaj jest bardzo spokojny, może być osoba spod znaku panny, rozważny, taki konkretny, koziorożec, byk, kto nie lubi się spieszyć. I jaka jest porada? Wy się też nie spieszcie, <laughs> bo umiarkowanie po, po, po mówi nam, że o tym, że coś się dzieje w tle i coś się równoważy. Ktoś jakieś wnioski wyciąga, ale to potrwa jeszcze. To jest długi czas czekania, może kilka tygodni, kilka miesięcy.
Lub też po prostu dajcie sobie na wstrzymanie i zajmijcie się czymś innym, żeby tej osoby nie popędzać, bo to jest osoba. Może być mężczyzna, kobieta. Że może chodzić o pracę, o awans, że napracowaliście się drobiazgowo bardzo, przyłożyliście się do czegoś i czekacie. No i trzeba jeszcze poczekać, ale ktoś, te, to, ktoś ten wysiłek i te efekty zobaczył. I to nie, to nie uniknęło, bo tu jest potrzeba zrobienia czegoś bardzo konkretnie i solidnie. Albo macie do czynienia z taką osobą, która jest solidna, która nie chce niczego zawalić i oni wiedzą, co robią. Dlatego wy co zrobić? Poczekać. Po prostu poczekać. Teraz tak, z mojej talii wezmę karty. Zobaczymy, czy tu jakieś tematy pasują do tych dwóch tarotowych kart. Do rycerza Pentakli. Zmiana scenerii, aktorzy ci sami, czyli jakby coś się zmienia. Ta osoba może nie lubić zmian, ale aktorzy ci sami, czyli braliście udział w czymś wcześniej i znowu będziecie brali w czymś udział. Sceneria się zmienia, może ktoś zmienia pracę, przeprowadza się, rozwodzi się, nie wiem, ale jakaś para, jakieś dwie osoby zostają razem. I co do porady, żeby być cierpliwą, umiarkowanie, nieporozumienie. Dwie osoby nie rozumieją się. Teraz mamy retrogradację Merkurego w Baranie. Niedługo się kończy, dwudziestego piątego się kończy. Więc jeżeli powstało nieporozumienie w tym czasie, no to jak najbardziej z jakichś impulsywnych zachowań. Szybkie założenia, jakieś takie coś, co... Yy, no szybkie wnioski po prostu. Ktoś zrobił szybkie wnioski, a tutaj mam osobę, która nie, nie porusza się szybko, tylko bardzo powoli. Także to, to, się, to nieporozumienie, ono się wyjaśni prawdopodobnie, ale trzeba poczekać jeszcze. Więc to, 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 co się tutaj się podziało, że ktoś kogoś popychał, nakręcał, żeby szybciej, szybciej i tak dalej, to wyniknęło z tego nieporozumienie. Ktoś się wycofał, prawdopodobnie ta spokojna osoba, bo naciskaliście na coś. I teraz jeszcze wezmę dwa, trzy numerki. Rzuty kości. No tam mamy, tam jest pier-, ta jest pierwsza, siedemdziesiąt osiem. Nie słuchaj ego. sto jedenaście. Lata sześćdziesiąte i osiemdziesiąt trzy.
Biżuteria. <laughs> Nie wiem, może taki temat komuś tutaj pasuje. Może ktoś dostał jakąś biżuterię w prezencie. I teraz trzecia talia z jaspisem. Z czym macie do czynienia? Osoba lub sytuacja. Sprawiedliwość, jedenastka. Osoba spod znaku wagi. Pro, sprawy związane z biurokracją, ślubem, rozwodem, legalność, nielegalność, równowaga, brak równowagi, sprawiedliwość, brak sprawiedliwości, decyzje, podejmowanie decyzji, wyważenie czegoś. Co możecie zrobić? Piątka mieczy, zachować się egoistycznie, myśleć tylko o sobie lub popatrzeć na to, z kim macie do czynienia, że może wy chcecie sprawiedliwości od osoby, która nie oferuje czegoś takiego, bo oni się patrzą tylko i wyłącznie na własne zyski, własne sprawy. Egoista, narcyz. Ja w piątce, piątce mieczy bardzo widzę narcyzów, tak samo w szóstce buław. Piątka mieczy, ktoś taki bardzo skupiony na sobie, kto knuje coś, coś tam chce uzyskać, ale nie, w ogóle nie mówi, o co mu chodzi, nie gra czysto, tylko jakieś gierki prowadzi. Także wy chcecie, kwestia <laughs> jest taką, że wy się chcecie chyba zemścić na tej osobie, jakąś podjąć jakąś decyzję, która ich, yy, chcecie ich ocenić, ukarać lub też żądacie sprawiedliwości, sprawiedliwego traktowania od tego typu osoby. I to się nie uda, bo oni no, pracują sobie na coś i wszechświat to załatwi wcześniej czy później z nimi, ale jakby wy tracicie czas po prostu, tak uważam, na próbie uzyskania żeby, tak, tego, żeby oni na was popatrzyli, że oni zrobili błąd i wy, że powinniście być potraktowani sprawiedliwie i tak dalej. To prawdopodobnie się może nie udać w związku z tą osobą. Jeżeli chodzi o sprawy legalne, to bądźcie sprytni. Nie ujawniajcie tego, co chcecie zrobić, tylko grajcie swoimi kartami i bądźcie zdrowo egoistyczni. Myślcie tylko i wyłącznie o swoich korzyściach, sprawach, potrzebach. Teraz moje karty. Czy one coś mają tutaj wspólnego z tym, co widzimy w tarocie?
No bo nie muszą, ale może będzie jakaś informacja dodatkowa. Tak w międzyczasie wrzucam teraz na YouTube rozkład dla wszystkich zodiaków na maj. I z czym się, z czym macie teraz kontakt? Co się dzieje? Sprawiedliwość, odliczanie, czyli jest czekanie na coś i równoważenie się. I co możecie zrobić? Ograniczenie. Coś w zachowaniu tej osoby was ogranicza i czujecie się tak, jakbyście mieli takie kamienie, jakbyście byli uziemieni za bardzo. Nie możecie się urwać, jak czujecie się jak więźniowie. Może chodzi faktycznie o sprawy z kimś, kto siedzi w więzieniu na przykład, albo został za coś skazany i was to strasznie ciągnie w dół, że się czujecie się sami, się czujecie zniewoleni i chcecie się oderwać od tej, od tej, od takiego związku. Może ktoś ma takiego męża albo żonę. I tu jest odliczanie, czyli odliczanie do podjęcia decyzji. To decyzji, która będzie sprawiedliwa dla was. Że wy sobie tą sprawiedliwość sami wymierzycie tak naprawdę, albo tej osobie, yy, lub też czekacie na decyzję sądu. Dobra, i jeszcze numerki. Może jakaś tutaj wyjdzie dodatkowa informacja. dziewięćdziesiąt pięć, rudy ruda, dziewięćdziesiąt cztery, blondyn blondynka. Wrócę cztery razy, bo tam mi się nie obróciły za bardzo. sześćset dwanaście. Nie mam tyle, zrobimy z tego sto dwadzieścia sześć, bo mam tylko do końca do sto dwadzieścia dziewięć. Mam, zrobimy sto dwadzieścia sześć we wrześniu. I ten czwarty raz poprawkowy. Tu mamy sto dwadzieścia cztery, czyli robimy tak jak jest w lipcu. W lipcu, we wrześniu. Czyli czas nadchodzi jeszcze. Taki czas jakby, ja to widzę jako takie nawiasiki od lipca do września. Coś będzie się działo w związku z, tutaj z legalnością, z rozwodem, ze ślubem, z jakimiś sprawami, z sądem. Biurokratyczne bardzo sprawy. No to dziękuję za oglądanie. Zapraszam po prywatne odczyty i zapraszam też do oglądnięcia rozkładu na maj dla wszystkich zodiaków. Cześć!